Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Diamante, a to jest kolejny odcinek, w którym ogłaszamy wyniki konkursu Like and Win części czternastej. Jak widzicie, sto pięćdziesiąt jeden osób wzięło udział w części czternastej, tysiąc osób widziało ten post, a więc wyniki są naprawdę dobre. Bardzo dużo osób wzięło udział w konkursie. Niestety mam dla was smutną wiadomość w tym odcinku, ponieważ część czternasta to już jest przedostatnia część naszego konkursu. Łącznie seria zawiera piętnaście części konkursu Like and Win. piętnasta część będzie częścią ostatnią, a więc przy piętnastej części pokażcie tak naprawdę, na co was stać, pokażcie, ile was jest. Cztery osoby jeszcze mogą wygrać z dzisiejszą rundą, dzisiaj dwie i w części piętnastej wygrywają dwie osoby. No, to już są ostatnie chwile z Like and Win. Ja dla was postaram się wymyślić jakieś nowe konkursy, takie oryginalne, których nie znajdziecie na innych serwerach. Niekoniecznie to będzie Facebook, może coś z YouTube'em, może coś po prostu na forum, jakieś em, kreatywne konkursy, jakieś malarskie. Coś dla was postaram się e, wymyśleć. Ok, przechodząc do naszego konkursu, jak widzicie, sto pięćdziesiąt jeden osób wzięło udział. Jest to taka o długa lista was. E, naprawdę dużo osób, no nie najwięcej, bo rekord to był dwieście dwadzieścia. Mam nadzieję, że w piętnastej części em, pobijecie ten rekord. Mm, miejmy taką nadzieję. Natomiast w dzisiejszym e, odcinku sto pięćdziesiąt jeden osób wzięło udział i przechodzimy do naszej maszynki losującej. Wpisujemy sto pięćdziesiąt jeden, generujemy osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąty trzeci numer jest zwycięzcą i będziemy liczyć od, od góry czy od dołu. A od dołu policzymy. E, łatwiej się liczy. Uwaga, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jedziemy dalej. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Michał Małek pięćdziesiąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Piotr Białobrzeski sześćdziesiąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. siedemdziesiąty to jest Łukasz Jasiński. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krzysztof Bajer jest osobą osiemdziesiątą i raz, dwa, trzy. Kacper Czaplak jest numerem osiemdziesiątym trzecim. Gratulujemy Kacprowi Czaplakowi. Prosimy o podesłanie loginu e, z Heliuma do nas na P W na Facebooku. E, Kacper wygrywa dwieście smoczych monet, a my zabieramy się od razu do losowania drugiej osoby. Generujemy. sto czterdziesta osoba jest drugą, drugim zwycięzcą w naszym konkursie, czyli jedenaście od góry. Uwaga, sto pięćdziesiąt jeden, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i uwaga, Maciek Wielgus. Maciek Wielgus jest numerem sto czterdziestym i Maciek Wielgus wygrywa sto pięćdziesiąt smoczych monet. Mamy dwóch zwycięzców. Również Maćka prosimy o podesłanie loginu do nas na e, prywatną wiadomość na Facebooku. E, oczywiście gratulujemy zwycięzcom. No i zapraszamy Was do wzięcia udziału w części piętnastej. Pokażcie tam naprawdę, na co Was stać. Jest to już ostatnia część konkursu Like and Win. E, I mam nadzieję, że przebijemy rekord dwustu dwudziestu lajków, e, w której to części było? W dwunastej, trzynastej, coś takiego. dwieście dwadzieścia lajków. Mam nadzieję, że przebijecie to. Trzymajcie się, cześć.